Czym zajmuje się nasza fundacja, czym zajmuje się sekretariat też misyjny? Dlatego, że mamy dwie ręce, na co dzień działamy razem, z jednej strony chcemy objąć naszą modlitwą, naszą troską i wspierać to, tą duchową działalność braci, którzy jadą, aby głosić Chrystusa, więc te wszystkie dzieła ewangelizacyjne, a z drugiej strony chcemy też odpowiadać na potrzeby, które są zgłaszane przez braci. Dlatego też trzy lata temu powstała Fundacja Kapucyni Misje, która z tego powodu, że ma osobowość prawną, pozwala nam rozwinąć skrzydła i naprawdę odpowiadać na te potrzeby, wielkie potrzeby, które mają miejsce tam w Afryce. Dlatego też budujemy studnie, dożywiamy dzieci, budujemy szkoły, prowadzimy szerokiego rodzaju działalność, która ma na celu promocję tamtych ludzi. Kiedy człowiek chce się gorąco modlić, to zazwyczaj składa obie ręce prawą i lewą. Dlatego też te, ta postawa modlitwy gdzieś wybrzmiewa w naszych wspólnych działaniach, bo jest pokusa, aby tylko socjalnie pomagać tamtym ludziom. Natomiast naszym też zadaniem jest ciągle przypominać, że idziemy jako. Ci, którzy doświadczyli spotkania z Panem Bogiem, którzy chcą również tamtym ludziom głosić Ewangelię, głosić Chrystusa. I dlatego też potrzebujemy razem z jednej strony tych wielkich działań prawnych, społecznych. Wszelkie podmioty, które chcą jakoś też pomagać Afryce, mogą to czynić właśnie przez to, że mamy fundację, mamy osobowość prawną. Czy chociażby jak teraz zbiórka publiczna, która będzie, czy w ogóle cała pomoc humanitarna, to będzie to możliwe, dlatego że mamy osobowość prawną. A z drugiej strony, kiedy przyjeżdżają misjonarze, to przede wszystkim oni proszą o modlitwę, i to jest zadanie właśnie sekretariatu, aby podjąć te działania duchowe, jak opieka nad misjonarzami, jak wspieranie różnego rodzaju kółek misyjnych, by również ten głos, który płynie z Ewangelii o apostołach, którzy zostawili wszystko i poszli za Jezusem, by również dzisiaj był widziany, słyszany i realizowany. Pracuję w fundacji, ja zajmuję się tym słuchaniem misjonarzy, mogę tak powiedzieć. Dlatego, że wszystko, co robimy w fundacji, wszystkie akcje, które prowadzimy, każdą informację, którą wysyłamy w świat, tak naprawdę ta, ta informacja pochodzi od naszych misjonarzy. My przekazujemy ludziom to, co oni tam widzą. Jesteśmy takim przedłużeniem pracy misyjnej tutaj w, tutaj w Krakowie, tutaj w Polsce. Misjonarze pojechali do Afryki, tak jak powiedział brat, po to, żeby ewangelizować, po to, żeby mówić dobrą nowinę. Ale tam na miejscu zobaczyli tyle biedy, taką, taką niesprawiedliwość, która się tam dzieje, że nie byli w stanie przejść w tego obojętnie. Ja czas, często pytałam misjonarzy, co tam takiego, co ich tam zaskoczyło w Afryce. Więc powiedzieli, że i takie mamy relacje że nie można iść do wioski, nie można mówić ludziom o Chrystusie, jeżeli ci ludzie umierają z głodu, jeżeli ci ludzie piją tak brudną wodę, że z powodu tego dostępu do ograniczonego dostępu do wody chorują, dlatego że chorują na malarię, umierają z powodu chorób, które w naszych warunkach są absolutnie uleczalne. No żaden człowiek nie jest w stanie przejść wo wobec tego obojętny i dlatego misjonarze Oprócz swojej działalności ewangelizacyjnej, bo to są synowie świętego Franciszka, i oni dzisiaj tak realizują swoją misję, swoją misję zakonu, że pojechali do Afryki po to, żeby ewangelizować. Ale również muszą pomagać tam ludziom. Pomagają w różny sposób. My pytamy, drodzy bracia, co tam jest najbardziej potrzebne? I wtedy bracia mówią: W wiosce, do której jeździmy, potrzebna jest studnia, bo, tej, bo nie ma tam czystej wody. Dzieci są niedożywione. Dzieci umierają z powodu braku dostępu do podstawowych lekarstw, do lekarza. I takie projekty, które bracia tam widzą największą potrzebę, my tutaj w Polsce staramy się, staramy się realizować. Na to zbieramy pieniądze. Mamy SOS dla Afryki, czyli taką pomoc globalną ta puszka, ta nasza czerwona puszka SOS dla Afryki symbolizuje tak naprawdę to na czym polega nasza działalność, czyli zbieranie środków i mówienie o potrzebach Afryki wszystkim, którzy chcą się o tym dowiedzieć. Już mężczyzna przy garach i to w dodatku przy pączkach. Tak się niestety zdarzyło. To jest akcja wyślij pączka do Afryki i polega ona na pomocy humanitarnej jak i pieniężnej dla misjonarzy. Kapucyńskich, właśnie służących na misji w Afryce. To są pączki, z, których, z której sprzedaży przeznaczymy pieniądze dla dzieci w Afryce, które są pod opieką misjonarzy. Tak, to są misjonarze kapucyni, którzy obecnie znajdują się w Republice Środkowoafrykańskiej, czyli w samym środku Afryki. I w szkole? Tak, tak. My jesteśmy ze szkoły numer 19 w Krakowie. I tam właśnie też będziemy mieli akcję i będziemy sprzedawać te pączki. thank you My staramy się dojść w takie miejsca, gdzie ludzie są zaskoczeni, widząc zakonników w habitach i słuchając w ogóle o Afryce. To są, to są takie miejsca niespotykane. Byliśmy na targach ślubnych, jesteśmy na, na kursach przedmałżeńskich. Tam mówimy o naszych projektach, które są związane akurat z tym rynkiem, o czadowej parze. Jest to miejsce niespotykane, bo nagle na kursie przedmałżeńskich czy na targach ślubnych, tam gdzie, gdzie tak naprawdę chodzi o to, żeby zobaczyć białe suknie, i, I welony, nagle pojawiają się zakonnicy, nagle pojawia się SOS dla Afryki, nagle pojawiają się wolontariusze w czerwonych koszulkach i mówią o czymś zupełnie nie z tego świata. To znaczy o tym świecie, który mamy, ale jest od nas oddalony o 5 czy 6 tysięcy kilometrów, gdzie życie wygląda zupełnie inaczej. I otwieramy ludziom oczy w takich miejscach, gdzie się tego nawet nie spodziewają. Cappuccino jest zrobione z naszej doskonałej kawy. To jest kawa, która nosi imię pierwszego misjonarza kapoceńskiego, który pojechał do Afryki, kardynał Masaya, czyli nasza kawa nosi nazwę właśnie kawa kardynale Masaya. I dzięki tej kawie i naszej filiżance możemy ufundować posiłki dla dzieci. Dzieci w Afryce mają ufundowane posiłki, ponieważ jedzą raz dziennie, a często nie jedzą wcale. Z tego powodu cierpią, cierpią niedożywienie. Podstawowa informacja jest taka, że dochód ze sprzedaży tej kawy jest w całości przekazywany na misje w Republice Środkowej Afryki i w Czadzie, tam gdzie są obecni misjonarze z zakonu braci mniejszych kapocenów. Jak sama nazwa pomysłu mówi o tym, że chodzi o tablicę, czadową tablicę. Każda tablica zazwyczaj jest w szkole. Warunki tam, gdzie posługują misjonarze, jak już wcześniej usłyszeliśmy, są bardzo ciężkie. I możemy tutaj zobaczyć właśnie pierwszy projekt naszej szkoły, pierwsze odsłony. To w takich warunkach, jak tutaj na zdjęciu, tak wyglądała po prostu klasa. Dzieci, które siedzą na kawałkach drewna na ziemi i właśnie w takich warunkach musieli się uczyć. Dlatego zaprosiliśmy wszystkich ludzi dobrej woli, że każdy kto wpłaci 30 zł otrzyma podziękowanie z Afryki za każdorazową wpłatę. Dlatego mam tutaj chowam dla przykładu każdy kto wpłacił 30 zł otrzymywał własnoręcznie wykonane zdjęcie właśnie tam w Afryce na pamiątkę tego, że Ufundował coś dla dzieci tam w czadowej szkole. Jest taka specjalna nasza strona www.czadowatablica.pl możemy zobaczyć, co się wydarzyło. Ten pierwszy projekt od tej szkoły, kiedy dzieci siedziały na ziemi, aż do momentu, kiedy tutaj mamy na dole. To jest właśnie ten projekt, kiedy już jest wybudowana szkoła, kiedy już są bawki, kiedy również te dzieci mają zapewnione dożywianie z naszej strony. Bo to nie chodzi, żeby tylko wybudować i zostawić, ale by ci, którzy są adresatami naszej pomocy, by mogli nieustannie też doświadczać, że się o nich troszczymy, że pomagamy im, że poprzez edukację również oni mają szansę na lepszą przyszłość. Ponieważ nasi bracia misjonarze są w Republice Środkowej Afryki i w Czadzie, dlatego my większość projektów mamy czadowych. Oczywiście to jest taka świetna gra słów, która w Polsce bardzo się sprawdza, ale owszem, mamy, mamy również czadową studnię. To jest pomysł, który zrodził się dwa lata temu. Pojechaliśmy kiedyś na rekolekcję na Podhale i tam mówiąc o tym, jak wygląda właśnie szkoła w Afryce, jak wygląda życie ludzi, jak wygląda życie kobiet przede wszystkim, w jaki sposób one są odpowiedzialne za całe życie cały, całych rodzin, jak muszą zadbać o to, żeby było co zjeść, żeby, żeby było ugotowane, żeby dzieci były zadbane, tym wszystkim zajmuje się kobieta. Mówiliśmy też o problemie wody, jakie jak wielkie zagrożenie sprawi, spra, stwarza to, że ludzie nie mają dostępu do czystej wody pitnej. Jak wiele chorób jest związanych z tym, że piją niewłaściwą wodę, że piją brudną wodę zanieczyszczoną bakteriami i amebami. I wtedy zrodził się pomysł, żeby wybudować studnie. Pretekstem do tego była śmierć pani Janiny Tischnerowej bra, bratowej księdza profesora Józefa Tischnera i przyjaciele, przyjaciele Janiny Tischnerowej wpadli na pomysł żeby zamiast budować pomnik po śmierci tej wspaniałej kobiety ufundować coś takiego co będzie trwało i co będzie przynosiło dobro innym ludziom i z tego pomysłu powstało później wiele innych studni i teraz jeżeli zbieramy to czasami zgłaszają się rodziny mamy studnie rodziny Daszkiewicz te studnie w Afryce noszą imię swoich dobrodziejów, tych ludzi, którzy złożyli się na to, żeby ta studnia powstała. Albo imię kogoś bliskiego, albo przyjaciela. Także ludzie dobrego serca fundują studnie po to, żeby ludzie w Afryce mieli to podstawowe dobro, mieli wodę życia. Jeżeli chodzi o czadową parę, to ja najwyżej mogę być ojcem chrzestnym albo wujkiem. Dlatego, że mój poprzednik, brat Benedykt, który jest naszym najmłodszym misjonarzem w Afryce, w RCA, on wymyślił ten pomysł. Natomiast gdzieś akcja się rozwija i też powstały czadowe kursy przedmałżeńskie. Może dwa słowa o, tym, o tej akcji czadowa para. Proponujemy młodym ludziom, aby w dniu swojego ślubu zrobić coś wyjątkowego. Bo istotą małżeństwa jest nie tylko głoszenie światu, że dwoje ludzi chce być ze sobą przez całe życie, ale chcą dzielić się swoim sercem ze sobą nawzajem. I ten pomysł czadowej pary polega na tym, że rezygnują z kwiatów w dniu swojego ślubu informują o tym e, swoich przyjaciół, wszystkich swoich gości. Jest taka specjalna strona www.czadowapara.pl i potem goście zamiast kwiatów e, właśnie dostają taką skrzyneczkę i do tej skrzyneczki wrzucają datki, które potem możemy wys wysłać do Afryki. Dzięki temu już została wybudowana jedna szkoła. E, już teraz są kolejne projekty bo to się okazało, że to był bardzo bardzo mądry pomysł, bardzo fajny. I również prowadzimy czadowe kursy przedmałżeńskie. To znaczy kursy, aby dodatkowo uhonorować i wspierać te pary, które zdecydowały się zrobić coś wyjątkowego w dniu swojego ślubu. Dlatego też te kursy są prowadzone przede wszystkim we Wrocławiu. Cały wtedy wystrój sal jest również afrykański, w wolnych chwilach są pewne prezentacje, wirtualne spotkania z misjonarzami, jest dużo zdjęć, także chcemy niejako dać też taki, no poczucie, że jesteśmy jakoś w Afryce, by chociaż dotknąć, by był taki smaczek, taki aromat tego, że naprawdę możemy coś pomóc tamtym ludziom. Zapraszamy, zachęcamy do tego, żeby się włączyć. Zachęcamy oczywiście również do wspierania Fundacji Sekretariatu Misyjnego w pomocy humanitarnej, którą będziemy wysyłać do Afryki. Tam jest potrzeba wszystkiego. Jest potrzeba mleka modyfikowanego dla dzieci, jest potrzeba bidonów na wodę, są potrzeby, jeżeli ludzie Stracili cały swój dobytek, stracili dom, nie mają nic, musimy coś z tym fantem zrobić. Nie możemy uznać, że to nie jest nasza sprawa. Jeżeli każdy wie, że ktoś z nas wie, że jest taka potrzeba, że są ludzie, którzy cierpią w Afryce, musimy w pewien sposób im pomóc. Jeżeli nie wiemy, jak, przyłączmy się do kapucynów. Oni wiedzą, jak, oni nam podpowiedzą, jak to zrobić.